Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dzisiaj chcę porozmawiać z Tobą na temat asertywności. Jest to temat bardzo ważny i pojawia się w wielu różnych źródłach, jest tematem wielu szkoleń, pracuje się z asertywnością i oczywiście zgadzam się, że to jest bardzo pożądana umiejętność, cecha bycia asertywnym. Tylko też jeżeli chodzi o asertywność, myślę, że przede wszystkim trzeba ją czuć w sobie. Czuć to, czy powinieneś powiedzieć tak, czy powinieneś powiedzieć nie, bo szkoląc się podaje się wiele technik, sposobów, jak odpowiadać, jak być asertywnym, ale przede wszystkim według mnie tą asertywność trzeba poczuć w sobie. Trzeba pozwolić dojść do głosu tym emocjom, które mają pokierować Twoją odpowiedzią. I potem szkolenia, techniki, żeby ta odpowiedź była w odpowiedni sposób ubrana, ale przede wszystkim to ma wypływać z głębi ciebie. Jeżeli gdzieś w środku czujesz, że to jest niezgodne z Twoimi potrzebami, z tym, co Ty chcesz robić, to powinieneś powiedzieć nie. Dopuścić to do głosu, bo być może kiedy będziesz o tym myśleć, to będą pojawiać się w Twojej głowie przekonania, że tak wypada, że tak powinno się zrobić. I tutaj jak nie dopuścisz tego głosu wewnętrznego do tej wypowiedzi, to różne rzeczy mogą się zadziać. I albo zastosujesz jakąś technikę, albo nie, albo będziesz się dłużej zastanawiać, co masz i jak odpowiedzieć. A jeżeli skupisz się na swoich emocjach, takich pierwszych sygnałach, które nawet obserwuj wtedy swoje ciało, jeżeli pojawia się jakieś takie spięcie, czujesz się niekomfortowo, to już wiedz, że powinieneś powiedzieć nie. Ja myślę, jeżeli dopuścisz do siebie te emocje, one będą na tyle silne, że one pozwolą ci powiedzieć nie. Ale co za tym idzie, wszystkie jakieś szkolenia i techniki, sposoby, które się tam poznaje, są bardzo ważne, bardzo istotne, bo w asertywności też chodzi o to, żeby nikogo nie krzywdzić. Przede wszystkim nie krzywdzić siebie, kiedy robisz coś niezgodnie ze swoimi potrzebami, ze swoimi wartościami, ale też żeby nie krzywdzić innych. Więc w pierwszej kolejności musisz do głosu dopuścić te emocje, dać się im wypowiedzieć, niech one dotrą do twojej głowy, że taka będzie, a nie inna twoja odpowiedź, ale za tym ubrać to w odpowiednie słowa. <clears throat> To jest bardzo też istotne. Ale wszystko tak naprawdę w naszym życiu zaczyna się od emocji, od uświadomienia sobie tych emocji. I podobnie jest z asertywnością i z tym, jakie emocje temu towarzyszą. Albo emocje bardziej pozytywne, kiedy chcesz na coś się zgodzić, albo emocje te, które niekoniecznie są pożądane przez ciebie. Więc skupiaj się zawsze w pierwszej kolejności na swoich emocjach, na swoich odczuciach, a za tym niech idzie jakaś konkretna technika, konkretny sposób, który pozwoli ci być kulturalnym i jednocześnie efektywnym w przekazywaniu tej swojej odpowiedzi. I to jest bardzo trudna rzecz, bycie asertywnym. Ale chyba dlatego, że nie do końca właśnie uświadamiamy sobie te emocje, jakie się z tym wiążą. Więc postaraj się przy najbliższej okazji, w takiej trudnej, skupić najpierw na swoich emocjach. I jeżeli będziesz działał w zgodzie ze swoimi emocjami, to myślę, że tutaj wszystko pójdzie w dobrą stronę. Trzymam za ciebie kciuki. Cześć!